Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj zapraszamy Was na szybkie żeberka. Takie z naturalnymi przyprawami, bez żadnych sztucznych sosów z torebek. Po prostu taki naturalny obiad, takie danie obiadowe. Możecie te żeberka zrobić z czym będziecie chcieli, czy z ziemniakami, czy z jakąś kaszą, czy z ryżem. Tu już zostawiam Wam pole do Waszej wyobraźni. Także zapraszamy Was na film, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie tutaj zostać na dłużej. Pamiętajcie, spotykamy się we wtorki i
I piątki.
bardzo ładnie, Marysiu, i czasami jeszcze właśnie w niedzielę.
W niedzielę.
A my zabieramy się piona.
Na roboty.
Podzielone co dwa żeberka mięso oraz przyprawione pieprzem i solą smażymy początkowo na patelni, aby je zrumienić i zamknąć pory mięsa. Po 5 minutach smażenia na jednej stronie obracamy mięso na drugą stronę. Z drugiej strony smażymy około 2 minut. Oczywiście smażymy na suchej patelni. Następnie podsmażone mięsko przekładamy do garnka. U mnie jest to, moi drodzy, szybkowar. Ja nie lubię tracić zbyt dużo czasu na gotowanie. U mnie moje dania są zwykle robione szybciej niż klasycznie, dlatego posługuję się często właśnie szybkowarem, aby skrócić czas gotowania. Ale jeżeli nie macie szybkowara, możecie spokojnie zrobić to w zwykłym garnku. Do tego, moi drodzy, dodaję dwie marchewki, aby wzbogacić ten wywar, który posłuży jako sos później, i fragment pora. I tak ułożone mięso zalewamy wodą, tak aby przykryć mięso. Jeżeli robicie to danie w zwykłym garnku, to po prostu zwyczajnie podpalacie gaz i gotujecie. Kogoś by w ogóle interesowała sprawa z szybkowara, w jaki sposób się w szybkowarze gotuje, to możecie sięgnąć do tego odcinka, który prawdopodobnie jest teraz u góry jako karta, i dowiecie się, w jaki sposób można korzystać z szybkowara, skracać czas gotowania potraw, bo po to właśnie służy szybkowar. Więc ja dzisiaj używam szybkowara.
W szybkowarze, moi drodzy, od momentu, gdy para zacznie się mocno wydobywać z tego właśnie otworu, ściszamy gaz i gotujemy około pół godziny. Natomiast w zwykłym garnku około 1,5 godziny należy na wolnym ogniu gotować żeberka. Po upływie wyznaczonego czasu wyłączam gaz i w szybkowarze stopniowo spada ciśnienie i powoli się otwiera. Ja przygotowuję już mąkę z wodą na sos. Robię taki klasyczny sos, mąka, pół szklanki wody i wszystko to razem mieszam. Dorzuciłam także łodygi z pietruszki do garnka. Ja nie mam zwierzątek, bo kiedyś mieliśmy świnki morskie, no to świnki morskie zjadały te ogonki, a w nich pewnie jest, jak myślę, dużo witaminy C, więc warto je też wykorzystać do różnych wywarów czy do zupy. No i teraz, moi drodzy, warzywka wyjmuję i można sprawdzić żeberka. Są już mięciutkie, także idealne. I teraz czas znowu zapalić gaz i zagęścić sos. Chodzi o to, żeby sosik miał odpowiednią gęstość. O, myślę, że tak jest już dobrze. No i kochani, można doprawić ewentualnie, jak po spróbowaniu, jeżeli okaże się sos zbyt mało słony, to oczywiście dosalamy go. Ja tutaj dosolę trochę. Dodam nieco pieprzu ziołowego tym razem. Bardzo lubię używać pieprz ziołowy, bo znajdują się tutaj różnorakie zioła, takie jak na przykład gorczyca, kolendra, papryka słodka, kminek, majeranek, chili, liście laurowe, więc wzbogaca taki pieprz fajnie smak dania i nieco papryki słodkiej także, aby ładny kolorek był naszego sosu. Gęstość jest fajna, idealna wręcz.
Jeszcze chwileczkę trzeba pogotować, powiedzmy około 3-4 minut. Ja dodam jeszcze 2 ząbki czosnku dla smaku. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to takie spontaniczne dodawanie przypraw, ale ja bardzo lubię właśnie tak do smaku dodawać, żeby nie było tak, wiecie, że załóżmy dodać łyżeczkę soli czy 5 szczypt pieprzu. Warto, moi drodzy, tak na smak zwyczajnie dodawać przypraw, bo tym bardziej, że to nie jest według jakiegoś tam specjalnego przepisu, to co ja tutaj robię. Ja zwykle, jeśli gotuję, to gotuję, moi drodzy, po prostu tak dość spontanicznie. Wymyślam często różne potrawy, szczególnie zupy. Sosy także komponuję bardzo często tak na smak. Odnośnie ochoty, jaką miałam na daną potrawę danego dnia. Warto tak właśnie gotować, żeby zwykle te dania nie były identyczne, aby były troszeczkę inne. No jeszcze minutkę, dwie. Teraz próba smaku. Znacznie lepszy sosik. Wiadomo, że i najłatwiej byłoby dodać gotowego sosu z paczuszki, ale wiecie, uwierzcie mi, że nie o to chodzi. Najlepiej jest, jeśli właśnie każdy sos będzie odrobinę inny, tak jak Wam już powiedziałam wcześniej. Pyszny już jest. No i do tego wystarczy zrobić surówkę i na przykład ziemniaki albo kaszę i mamy już gotowy obiad. Surówkę zrobiłam z sałaty lodowej z dwoma korniszonami utartymi na tarce, plus jeszcze sól i pieprz i do tego łyżka jogurtu greckiego i majonezu. A teraz ta główna potrawa, <laughs> której dotyczy ten film, czyli żeberko. Moi drodzy, żeberka są idealnie ugotowane, mięciutkie. No i oczywiście odrobinka sosu. Także jest co jeść. Z niektórych żeberek odpadły <laughs> niestety kostki, ale mimo wszystko wyglądają bardzo smakowicie. Nasz obiad jest gotowy, więc my nie zwlekamy i próbujemy. Proszę bardzo, Marysiu, dziabnij sobie tutaj żeberko i troszeczkę sosiku. Ja Ci przytrzymam.
<clears throat> I jak mięsko, Marysiu?
Pyszne.
No, pyszne. Ja też mówię Wam, że jest bardzo pyszne. Róbcie samodzielnie. Może to być takie dla Was przypomnienie o takim prostym przygotowaniu żeberek, bez pieczenia w piekarniku. Tak więc polecamy Wam ten przepis. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał, a my już się z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych
W filmach.
Pa!
Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.